Siemanko moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kacper, witam was w pierwszym odcinku z serii Legendarni w FIFA 17 na moim kanale. Słowem wstępu chciałem tylko powiedzieć, że chciałbym, abyście napisali w komentarzu, właśnie w tym momencie zastopowali ten film i napisali w komentarzu piłkarzy na cztery pozycje. Na cztery pozycje, na bramkę, na środkowego obrońcę, na środkowego pomocnika i na napastnika. Czterech piłkarzy, wymieńcie czterech piłkarzy, niedrogich, w miarę dobrych, żebym miał kogo już niebawem do tego składu zakupić. Ostatnio SKRPL napisał, żebym zakupił Nacho, więc po tym meczu postaramy się Nacho zakupić. Ok, startujemy. A jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Lecimy. Co my tu mamy? Ojeju. A to ja myślałem, że rywal jak zobaczy mój skład, to się przewróci. Jack Butland wyjaśnił, ale teraz... Wow, wow, wow! Butland! Ale mieliśmy tutaj gorąco pod bramką. I może być znowu gorąco, bo znowu rzutka i dobrze, lecimy. Hello, lecimy temacik. Butland. James. James! No i widzicie, jak to się kończy. Nie mamy jako tako obrońców takich, zawodników takich, żeby dobrze tę piłkę zagrali głową, dlatego polecimy Hazardem. Hazard. Hazard. Hazard! Nad bramką. Ja myślałem, że to wpada do bramki. Koniec pierwszej połowy. Zobaczmy statystyki. No, szczerze powiedziawszy, powinno być tu już 2-0 dla mnie. Po tych sytuacjach, co miałem, naprawdę. No i strasznie przeważamy nad rywalem, ale w sumie się nie dziwię, jak on ma taki skład, to nie ma co nawet gadać. No i właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówiłem. Dosłownie sekundę wcześniej mówiłem, że z tych rzutów rożnych te bramki wpadają jak chcą. Z główek to samo. Nie da się tutaj zatrzymać główki, jeżeli idzie dobra centra. To jest po prostu niemożliwe. No i gość, który po prostu liże mi pięty w całym meczu, strzela mi bramkę. No. Carvajal, Carvajal i Vieri, ależ bramka! Pięknie! Legenda i pomimo, że odbiło się mu to od nogi, to i tak wpadło. Brawo, brawo, brawo. W ogóle taka kulanka, często tu takie bramki wpadają, ale Carvajal zrobił tu naprawdę piękną robotę. Piękną robotę. Jeszcze siatę obrońca dostał. Dobra, lecimy dalej. No nie udało się, dobra, lecimy, bo tutaj rywal napiera. Oj, to będzie dwa, na pewno. Nie, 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 nie. I to jest dwa. Kto to wszedł i strzelił? Obama?
Nie, Walcott. No niestety, tempo, tempo i jeszcze raz tempo. Tutaj ma bardzo duże znaczenie. I zrobić mu takie ała jak on mi, ale no ni w ząb. Tutaj te rajdy w ogóle nie wychodzą. To jest w ogóle czarna magia. Dobrze, że Butland tą główkę złapał, bo już się bałem, że mu to nie wyjdzie. Wow. Prosta sytuacja jest patowa i Mkhitaryan do Ben Arfy, Ben Arfa, Hatem Ben Arfa. Ben Arfa, co zrobi Ben Arfa? Ben Arfa, Ben Arfa. Ben Arfa dogrywa, nie, nie ma tutaj. Ale jest jeszcze Vieri, jest 2-2, udało się. I zrobisz C? Zrób C. A. Przede wszystkim muszę się wystrzegać Theo Walcotta i lewej strony, lewego skrzydła. No i oczywiście Luisa Suareza, który nie wiem jakim sposobem, ale mój obrońca dostał wylewu. Jak to się w ogóle stało? Jak to się w ogóle stało? Wiesz, ja się przełączyłem na obrońcę, na obrońcę, który był bliżej Suareza, żeby go po prostu wyprzedził i przeciął mu te podanie, a tu się okazało, że obrońca mój uciekł mi w lewo, w prawo, gdzie padł jest naprawdę beautiful, konkret i nie jest w ogóle w żaden sposób uszkodzony, ani nim razu nie rzuciłem, to już słowo harcerza. I nagle obrońca mi ucieka do boku, to jest jakiś wylew po prostu. Rodriguez, James. Jedź, Mkhitaryan, Mkhitaryan, Mkhitaryan i mamy 3. Udało się, udało się. Pięknie. No tutaj też taki 90% piłek, jak się ich tak właśnie do boku zagra i zetnie lekko do środka pola karnego, to jest w 90% bramka. Warto z takich pozycji strzelać, nie przekładać na drugą nogę, czy robić jakieś berba spiny, bo to już po prostu nie w tej Fifie. W tej Fifie to po prostu nawet sensu za bardzo nie ma. Vieri. Vieri! Schmeichel! No nie! Ależ te legendy są dopierdzielone. Ma takiego Schmeichela i po prostu nie da się bramki strzelić. Jest jeszcze Vieri. Aj, nie przełożę tego, to jest właśnie to. Nie ma tutaj po co przekładać i widzicie, koniec meczu, mamy 3-3. Naprawdę na inaugurację serii mecz naprawdę na żyle, ale też dużo baboli, jak widzieliście przy bramce na 3-2 dla rywala. No cóż, pierwszy punkt zrobiony, no i pędzimy dalej. Moi drodzy, tak jak prosiliście, tak jak prosił SKRPL, zakupiłem Nacho, ma fajne w miarę statystyki, więc mam nadzieję, że będzie mi się nim dobrze grało. U kurde, tu to <laughs> będę miał ciężki mecz z tym Obamą. Oj, oj, oj. Boski, Ruski, no tutaj możemy bramkę stracić. Znowu staje fragment i ze stałych fragmentów jakoś nie potrafię się bronić. Na szczęście piłka nad bramką. Negredo. Antony, Martial. Będziemy próbował nawijać, nie, będzie ścinał do środka, na Obamę! Obama! O, jest rzut rożny. Jest Ben Arfa, Hatim Ben Arfa.
To jest faul, ale sędzia puszcza grę. Ben Arfa! Hazard, czemu żeś tego... No jeszcze Hazard faulował, byłaby bramka. Kurde. Martial mógł się już wpisać na listę strzelców. Czemu tego Hazard nie zamknął? Z drugiej strony musimy go przepchnąć Carvajalem. Nie udało się i teraz mogę stracić bramkę Negredo. Och, dobrze, że on ma tego Negredo, naprawdę. A czemu on się tak wolno rozpędzał? Ale jest jeszcze Hazard. Hazard. Eden Hazard. Pięknie sobie tutaj przebija, mija obrońcę Eden Hazard. No nie, czemu Martial tego nie zamknął? No ja pierdzielę, nie no. Nie mogę. Koniec pierwszej połowy. Zobaczmy, jak to w statystykach wygląda. No ja tu powinienem prowadzić już naprawdę 3-0. Te trzy sweaty, co mi nie weszły, to jest po prostu... No to jest po prostu dramat. I nie zaliczam mi tego do strzałów, ponieważ ci zawodnicy nie oddawali tych strzałów, bo naprawdę miałbym ich dużo więcej. Ben Arfa, na szczęście ja pięciogwiazdkowcem umiem z takich sytuacji wychodzić, patowych. Ben Arfa. Jest Hazard! Hazard! 1-0! Ależ sobie tutaj wypracowałem tę sytuację, jak chciałem. Eden Hazard! Pięknie, pięknie, ale jestem zadowolony. Naprawdę ładna akcja. Porobiłem go tym pięciogwiazdkowcem, jak chciałem. No i w końcu prowadzimy. Pierwszy raz w tej serii udało się nam wyjść na prowadzenie. A czy gościu robi rage'a? Ale by były jaja. Z uwagi na to, że tutaj nie będzie mi już chodziło o tempo, a o samo to, że on też potrafi się dobrze zastawić. Jest Mahrez, Riyad Mahrez, czy będzie gol? Mahrez! I mamy 2-0. Riyad Mahrez. Pięknie, ależ tam wszedł, no. Rywal dostaje szybkiego drugiego gonga. Ależ piękna cieszynka. Pięknie, Didier Drogba, co on tam robi? Jak on tam się wbił normalnie. Ależ piękna akcja, no nawet nie wiedziałem, że tak to pięknie wykorzystam. Jeszcze finezyjnym strzałem, podkreślę, udało mi się taką ładną bramkę trafić. Murzynek Bambo. Matuidi. Matuidi, dalej, dalej, pięknie. Jest Didier Drogba. Drogba! Ależ brama! O Jezu! Co zrobił Didier Drogba? Ależ on ma shooting. Ja nawet bym nie powiedział, że to Drogba tak pięknie wykorzysta. Ło cholera. Ależ to jest kocur, jaka kot. Patrzcie, jaka klepa. Drogba ledwie, on normalnie zbierał się do tego, jak miał przyczepę na plecach, ale strzał, no po prostu palce lizać, no. Aubameyang. Aubameyang. Nie daj mu tutaj teraz. Aj, to będzie bramka. Aj, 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 aj. Straciłem taką głupią bramkę. Tutaj nie mogę tego niestety jeszcze wyczuć. Jak to tutaj mam... Jak takie sytuacje, przed takimi się bronić po prostu. I odzyskiwać tego prowadzenia, ale o tym zaraz, bo James Rodriguez i odzyskiwać to on sobie może co najwyżej.
Co najwyżej to on sobie może odzyskiwać 500+. <laughs> Pięknie, James Rodriguez, ale go tutaj kujemy teraz. Kuć żelazo póki gorące, jak to mówią. Pięknie, piękna sprawa. Jedziemy sobie z gościem jak z taczką gnoju, dawaj. Riyad Mahrez, rozpędza się Algierczyk Mahrez. Mahrez, hopa, jeszcze tutaj pięknie Mahrez! Ło, myślałem, że to trafi. Co tutaj po prostu są wiksy? Co tu są wiksy, skillsy i place'y, no. Aj. Koniec meczu, wygrywamy ten mecz 4-1. Ja się bardzo cieszę. Aczkolwiek żałuję trochę, że pierwszego meczu nie wygraliśmy, bo teraz mielibyśmy już tych punktów aż 6. Ale bilans nie jest zły, nie przegraliśmy jeszcze meczu, także jest dobrze. A na Xboxie o to jest bardzo trudno, bo tu jest bardzo wysoki poziom, uwierzcie mi. Jak na moje skillsy w FIFA. No kurczę, tutaj zbytnio nie przeważaliśmy, ale już widzicie, druga połowa się poprawiła. Okej. Mykamy do trzeciego meczu. Łojeju, George Weah. O cholera, ale składzik. Hazard. Hazard! Aj, już myślałem, że tam mu strzelę bramkę. Trzeba będzie filować tego Weah, bo naprawdę ponoć jest gigantem. Kotem. Weah. O kurde, ale idzie. Aj, aj, aj. Skubany ten George Weah. O cholera. Porażka. A team Ben Arfa. Ben Arfa. Ben Arfa! I nie ma bramki. Bo trzeba te schematy łamać. Piłka do Mahreza. Mahrez! Aj! Dobra, teraz czysto piłka na Didiera Drogbę idzie. Piłka na Drogbę. Jest! Nie ma bramki! No nie! Ja pierniczę! Ależ tutaj rywal miał szczęście, że tam stał obrońca.
Jest, nie ma bramki, no nie!
I gol! Didier Drogba! Widzicie, piękny schemat Didiera Drogby. Gra na Didiera Drogbę. Przecież ja zapomniałem, że ja mam takiego byka, który główkami gra naprawdę wyśmienicie. No i widzicie, teraz Didier Drogba zrobił różnicę. 41 minuta, doprowadzamy do wyrównania za rękę przez Didiera Drogbę i skończył mi sędzia mecz w takiej sytuacji, gdzie szliśmy 3 na 3. No trudno, zobaczmy statystyki. No tutaj piękna statystyka po naszej stronie. No i cóż, mam nadzieję, że uda się wygrać ten mecz. Bo Matuidi, ja nie wiem, co on tam wyprawia. Postawiłem go tak, wiecie, czysto z ciekawości, czy Matuidi sobie poradzi. Jest Ben Arfa! I mogła być bramka. A tak, to jest wznowienie od bramki, bo piłka trafiła w Drogbę.
Mahrez, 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 no nie, czemu ja tego nie podawałem wcześniej? Dobra, piłka na Drogbę i gramy ten sam schemacik. On już tutaj wie, że ta piłka pójdzie na tego Drogbę, ale niech wie, że on i tak tego nie wyciągnie tym razem, jednak się mu udało. Mahrez! Ło, mogła być piękna bramka. A jednak nie! Jest! Nie! Jak mnie po prostu tutaj teraz strollowało. W stronę słońca. Ja pierdzielę, nie! Jaka bramka! No nie, no czemu ty, Butland, tego nie chwyciłeś? Albo nie parowałeś tego jakoś na bok, no. Ja pierdzielę, no po prostu to jest dramat. Czemu on tego tak nie... Ja pierniczę. Piłka na Drogbę, no nie. Ale jest jeszcze Hazard. Eden Hazard. Hazard, dobrze się zabrał. Hazard. Hazard. No nie, czemu tam nikt do tego nie biegł? Jak ta FIFA mnie denerwuje w tym deseń. No nie. On raz poda do way i będzie bramka. No patrzcie, jak się zabrał. Skurczybyk. Mówiłem, mówiłem, cholera jasna, mówiłem. Fuck! Jak to się tak może stać? Ta FIFA jest po prostu taka kaleczna, że się w pale nie mieści.
A few moments later.
Jakoś tak składu, no. Co z tego, że mam dwóch pięciu... No. Nie było spalonego teraz. To jest śmiech na sali. To jest śmiech na sali po prostu. Ale cóż, no. Czasami tak bywa, no. Kończ już sędzia to spotkanie, bo to jest wstyd. Koniec meczu, po prostu wstyd mi, bo w tym meczu byłem o wiele lepszy, naprawdę o 3 klasy, jak nie o 4 od rywala lepszy. Pokazałem w końcu dobry futbol. No i przegrywam ten mecz. Patrzcie, jaka statystyka. Ja w ogóle tutaj powinienem go wkręcić w ziemię jak pionka i tyle, no ale okazuje się, że no tak bywa. Niestety takie mecze też się przegrywa. Z mojej strony to tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Około czwartku, myślę, powinien pojawić się kolejny odcinek legendarnych. Piszcie w komentarzu, tak jak prosiłem. 4 pozycje: bramkę, obronę, pomoc i atak. Każdy niech napisze po 4 pozycje. Ja sobie z tych 4 pozycji wybiorę piłkarzy, którzy najbardziej będą mi pasować. A jeszcze dziś o godzinie 20 pojawi się odcinek z Drogi do Sławy, tak więc zapraszam, bo będzie co oglądać. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia w następnych odcinkach na moim kanale. Cześć!